Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Milosztor i zapraszam Was na krótkiego videologa. W tym filmiku chciałbym Was prosić o to, abyście napisali mi w komentarzu, w jakich godzinach chcielibyście, aby moje filmy były publikowane od przyszłego poniedziałku, czyli po tym weekendzie. Jak wiecie, ta zmiana jest spowodowana tym, że niektórzy z Was wracają do szkoły. Wiem, nie muszę Wam o tym przypominać, ale nie martwcie się, na początku będziecie mieli jeszcze luzy, jak to zawsze w sumie bywa. Potem już jakoś się przyzwyczaicie i będzie z górki, zatem nie ma obawy. Poza tym będziecie mogli nadal oglądać moje filmy albo innych youtuberów, którzy po prostu umilą Wam czas i będzie git. Zatem tak, napiszcie mi 2 godziny, na przykład 15 i 18, w których chcielibyście właśnie oglądać moje publikowane materiały. I chciałbym, abyście uwzględnili tutaj, podając tę godzinę, też innych youtuberów, których oglądacie, dlatego że dobrze by było, abyście wybrali tak, aby Wam się te, powiedzmy, godziny nie pokrywały. No chyba że po prostu wasz youtuber, którego też innego oglądacie, publikuje materiały randomowo w jakichś różnych godzinach, nie ma jakiegoś stałego planu. No i w sumie tyle, słuchajcie. Mam nadzieję, że dzięki temu, że podacie mi taką informację, to jakaś systematyczność tutaj się u mnie wyklaruje. Jeśli chodzi o weekendy, to możliwe, że pozostanie to tak jak było do tej pory w wakacje, czyli że jeden odcinek będzie do południa, a drugi po południu, ale to zobaczymy. Na razie po prostu podajcie mi 2 godziny tak jakby w tygodniu. Ja sobie takie dwie wybiorę, bo zakładam, że maksymalnie myślę 2 odcinki dziennie będą się pojawiać, ale najczęściej będzie to jeden odcinek. Tak mi się wydaje, że taką, powiedzmy sobie, ustalimy tutaj zasadę. No i tyle, słuchajcie. Pojawi się jeszcze jeden vlog w najbliższym czasie, podsumowujący tam kilka informacji, o których miałem powiedzieć, ale się do tego długo zbierałem, tak jak właśnie do tego vloga. Naprawdę ciężko mi jest <laughs> nagrywać takie vlogi. Pewnie nawet widać po mnie, że trochę się stresuję, ale to w sumie od zawsze tak miałem. Dobra, ja już kończę, nie przedłużam, także zostawcie komentarz. Naprawdę doceniam to, jeśli weźmiecie aktywny udział właśnie w rozwoju tego kanału. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!